Jestem Lidka.
Jestem Agnieszka. Dzisiaj przedstawimy Państwu dwie zabawy na złość u dziecka, a właściwie na pokonanie złości i przezwyciężenie tej złości u dzieci. Zabawy, które pomagają mądrze pracować ze złością u dziecka. Zabawy proponujemy dla młodszych, ale myślę, że i nam dorosłym się przyda czasami taka zabawa. Złość jest emocją najczęściej wywoływaną przez strach, wynikającą z odczucia braku kontroli nad danym działaniem, zablokowaniem od osiągnięcia wytyczonego celu. Dzieci nie znają wielu skutków swoich działań, uczą się ich dopiero podczas dorastania, dlatego bardzo często doświadczają złości.
I czasami wydaje nam się, że złość jest tą emocją trudną, złą i że ona jest niepotrzebna i należy ją całkowicie wyciszyć. A wcale nieprawda, bo także emocje trudne i złe są potrzebne w życiu każdego dziecka.
Tak, a poznanie przyczyny powstania takiej emocji złości, umiejętność regulacji tej emocji u dzieci w odpowiedni sposób wytworzy w nich zdolność, które pomogą na odpowiednią reakcję w danej sytuacji.
A żeby nauczyć dzieci rozpoznawania emocji i pomocy przy tych emocjach złych, najlepiej po prostu się z nimi bawić.
Tak, i proponujemy taką zabawę, która właśnie w sposób bardzo graficzny pomaga przekazać emocje, wyrazić te emocje. Jest to zabawa Ściana Złości. Potrzebne są kartki, małe karteczki, tablica korkowa, kredki, pisaki, wszystko co mamy. Czasami funkcję tablicy korkowej może spełnić lodówka czy zwykła ściana i taśma klejąca. Tak? Prosimy dzieci o narysowanie tych emocji na karteczkach. Tak, naszej złości, naszego takiego, tak, jak widzą tą złość u nas.
Tak jak one to widzą, tak.
I potem te wszystkie nasze emotki, nie? Tak, emotki wieszamy na naszej tablicy, ścianie, lodówce, gdzie tylko chcemy i dzielimy w takie grupy, tak? Emocje, które pokazują uczucia, zachowania, przyczyny. Rozmawiamy z dziećmi, zadajemy im pytania i wspólnie staramy się odpowiedzieć. No, czy są pozytywne aspekty wyrażania złości? Czy ta złość jest nam potrzebna? Tak, tak, nie?
Do czego jest nam potrzebna i dlaczego?
Tak, właśnie. I przez to dzieci się uczą w ogóle poznania, jak wygląda złość u drugiego człowieka, jak ją pokazujemy, ale też tego, że złość niestety dotyka nas wszystkich, tak? Że się złościmy wszyscy, tak.
I dzieci, i dorosłych. Drugą zabawą jest pojedynek na kciuki. I pojedynek na kciuki polega na tym, że dzieci siadają naprzeciwko siebie albo siada rodzic i dziecko.
Mhm.
Podajemy sobie prawe kciuki i prawe dłonie i zaczynamy zapasy kciuków.
Zapasy kciuków. Pani się złości, nie? Nie złościmy się przy tej zabawie, tak?
O, właśnie. <laughs>
Zabawa uczy nas tego, że mimo tego, że chcemy wygrać, nasza intencja jest taka, zapominamy o tym, I jest rywalizacja, tak?
Dokładnie.
Chcemy osiągnąć cel. To jest bardzo ważne, żeby nauczyć i pokazać dzieciom, że intencjonalność naszych działań, nasza intencjonalność dotyku pokazuje, z jakim nastawieniem podchodzimy do drugiego człowieka. Jeśli jest w nas złość, to ten dotyk po prostu boli.
I jest bardzo nieprzyjemny.
Te pozornie proste zabawy są pierwszym krokiem w pracy ze złością, dlatego warto wykonać je ze swoim dzieckiem, ze swoimi dziećmi, tak aby nauczyć ich zdrowego podchodzenia do tych emocji i pomóc im w zdrowym rozwoju emocjonalnym.
I polecamy, żeby te zabawy powielać, żeby robić to coraz częściej.
Do zobaczenia i powodzenia!
Do zobaczenia!